Szanowni Państwo, Donald Tusk rozdaje ministerstwa jak cukierki. W czasie kampanii wyborczej wielokrotnie słyszeliśmy, że rząd trzeba odchudzić, że administracja publiczna musi być tańsza, sprawniejsza. Natychmiast w pierwszych dniach rządów nowej większości ta obietnica, podobnie jak wiele innych, została wysłana na śmietnik historii. Rząd Donalda Tuska jest najliczniejszym w momencie powołania rządem w historii trzeciej RP. Składa się z 26 ministrów. Z tych 26 ministrów naprawdę nie wszyscy są Polsce potrzebni do funkcjonowania, nie wszyscy są Polsce potrzebni do tego, żeby była sprawnie zarządzana administracja i struktury państwowej, bo naprawdę trudno sobie wymyślić powód, dla którego do dobrego, sprawnego funkcjonowania państwa polskiego miałoby być nam niezbędne Ministerstwo do Spraw Równości albo Ministerstwo do Spraw Społeczeństwa Obywatelskiego. Oczywiście za chwilę przylecą weryfikatorzy niezależni z Demagoga i ogłoszą, że my tu manipulujemy, bo przecież na przykład rząd Morawieckiego pod koniec swoje panowania pana Morawieckiego był liczniejszy niż te 26 osób. To prawda i krytykowaliśmy rząd Morawieckiego również za to. Nie zmienia to faktu, że w momencie powołania rząd Morawieckiego, nawet rząd Morawieckiego, był mniej liczny niż rząd Donalda Tuska i potem dopiero pęczniał w miarę kryzysów politycznych wewnętrznych, a przecież dokładnie ta sama droga czeka również Donalda Tuska. Tych 26 ministrów to nie jest ostatnie słowo. Donald Tusk jest politykiem znanym z tego, że lubi swoje kryzysy rozwiązywać różnego rodzaju politycznymi łapówkami. Ma w tej chwili do opanowania koalicję składającą się z czterech bardzo niekompatybilnych partii i można się naprawdę spodziewać, że średnio raz na 2 tygodnie będzie zdarzał się jakiś kryzys polityczny, którego załatanie dla premiera będzie oznaczało konieczność stworzenia kolejnego ministerstwa, kolejnego pełnomocnika rządowego do zajmowania się sprawami tego czy owego, a co w gruncie rzeczy będzie sprowadzało się do dania kolejnej osobie, którą z jakiegoś powodu trzeba przekupić czy ugłaskać, dania tej osobie nowego gabinetu, nowej wizytówki i nowego dodatku do pensji. Szanowni Państwo, mamy w Polsce zbyt wielu ministrów, mamy w Polsce zbyt wielu posłów, mamy zbyt wielu senatorów, mamy zbyt wielu samorządowców, mamy zbyt wielu prezesów spółek Skarbu Państwa. I dopóki to się nie zmieni, to będziemy mieli również zbyt wysoki deficyt i marnowanie publicznych pieniędzy. A Konfederacja jest jedyną partią, która ma szczerą intencję zmiany tego stanu rzeczy.